Są po prostu mistrzami w wyprawach rowerowych. W tym roku mają do przejechania ponad cztery tysiące kilometrów. Ekipa Rozkręć Wiarę wyjeżdża na dziesiątą jubileuszową wyprawę rowerową.
Tym razem jest to Polska, bardzo liczna grupa, czterdzieści pięć osób zaangażowanych w wyjazd. Chcemy odwiedzić najważniejsze miejsca w Polsce, to znaczy przede wszystkim sanktuaria najważniejsze, wszystkie parki krajobrazowe, dojechać do różnych ciekawych miejsc też turystycznie, bo chcemy to połączyć właśnie i wiarę, i też troszkę ze zwiedzaniem. Codziennie nasza grupa będzie liczyć około dwudziestu osób na trasie, ponieważ nie wszyscy jadą naraz. Każdy może w tym roku dołączyć kiedy chce. Nie musi jechać cały miesiąc, jak zazwyczaj tak było. Może sobie dołączyć po tygodniu, może na tydzień jechać, może na dwa dni, na dwa tygodnie, na trzy tygodnie, ale jest bardzo dużo osób, które chce jechać na cały miesiąc, a nawet dłużej niż cały miesiąc, trzydzieści dwa trzy dni. Nasza pielgrzymka zostanie zakończona w stolicy duchowej naszej ojczyzny, czyli w Częstochowie.
Jedziemy na wyprawę z mężem po raz pierwszy. Szczerze przyznam, że się stresuję nawet bardzo, bo no, boję się, czy dam sobie radę, ale też z drugiej strony wierzę w to, że z pomocą Bożą i z błogosławieństwem uda się mi to przejechać, no i że spędzę fantastyczny miesiąc z fantastycznymi ludźmi.
Do wyprawy przygotowywaliśmy się już od kilku miesięcy, w zasadzie już od ubiegłego roku. Ćwiczymy na terenie Żywiecczyzny, jeździmy w grupie kilkunastu osób. Spotykamy się, spotykamy się raz w miesiącu przynajmniej na takich dłuższych treningach. Jeździmy w rejonie Szczyrku, Wisły, Rajczy, Łodygowic, Bielska. W tym roku byliśmy też na takich sparingach w Częstochowie.
Jedziemy na rowerach trekkingowych. Są to rowery takie, że mają cień, cieniutką oponę z przodu i z tyłu i bardzo mocno jest napompowana, dlatego bardzo fajnie jedzie do przodu. I z tyłu mamy bagażnik. Na bagażniku są zamontowane sakwy. Spać będziemy na plebaniach w różnych parafiach tam na trasie.
Wiktor Martosz, Beskid Live.